Witam na konferencji Klubu Parlamentarnego PiS z udziałem posłów Dariusza Piontkowskiego i Jacka Sasina. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja poświęcona jest budowie, a w zasadzie chyba nie budowie Muzeum Historii Polski. Kilka dni temu pani minister Omilanowska poinformowała, że z jej punktu widzenia projekt budowy muzeum jest za drogi. Nagle po kilku latach od momentu, kiedy wybrano lokalizację, kiedy ogłoszono i rozstrzygnięto konkurs architektoniczny na budowę najważniejszego chyba dla Polski i Polaków muzeum, nagle okazuje się, że dziś pani minister twierdzi, że ten projekt jest za drogi, w związku z tym niedobry i trzeba go zmienić, trzeba szukać nowej lokalizacji. Rzecz wydaje się co najmniej dziwna, ponieważ pani minister powołuje się również na to, że jesteśmy w kryzysie, a przecież w oficjalnych dokumentach rządowych mowa jest o wzroście PKB, o sukcesach gospodarczych. Budowane są przecież, czy już zostały ukończone inwestycje związane z innymi obiektami muzealnymi. Tam jakoś nie słyszeliśmy o tym, że są kłopoty finansowe i państwo polskie sobie z tym radziło. Stąd trzeba wyjaśnić, dlaczego pani minister w imieniu rządu po raz kolejny chce odwlec bądź wręcz uniemożliwić budowę Muzeum Historii Polski. Dlatego też jako Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość będziemy zabiegali o zwołanie nadzwyczajnego posiedzenia Komisji Kultury związanego tylko i wyłącznie z tym tematem. Składamy oczywiście także interpelację w tej sprawie, prosząc o odpowiedź, ale ta odpowiedź musi wybrzmieć na forum Sejmu. Nie może być tak, że po raz kolejny nie wiemy, czy to muzeum kiedykolwiek powstanie. Ta decyzja czy zapowiedź pani minister ma oczywiście także swoje reperkusje w decyzjach miasta stołecznego Warszawy, ale o tym już pan poseł Sasin.
Dziękuję. Rzeczywiście najbardziej dziwić może w całej sprawie postawa samorządu warszawskiego, pani prezydent Gronkiewicz-Waltz i radnych, w większości radnych Rady Warszawy, tych radnych, którzy reprezentują Platformę Obywatelską. Otóż nikt chyba tak jak warszawski samorząd nie powinien być zainteresowany, żeby ta inwestycja jak najszybciej powstała i żeby powstała w takim kształcie i w tej lokalizacji, która zdecydowała się w roku 2007, której to wówczas zdecydował ówczesny minister kultury w rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Otóż o stołeczności Warszawy decydują przecież nie tylko te inwestycje infrastrukturalne, którymi tak bardzo chwali się pani prezydent Gronkiewicz-Waltz, nie decyduje metro, nie decyduje nowy asfalt na ulicach, nie decyduje tylko i wyłącznie beton, ale o tej stołeczności przede wszystkim powinny decydować instytucje kultury, to, czym chwalą się wszystkie najważniejsze metropolie europejskie. Dotychczas miasto stołeczne Warszawa, ale przede wszystkim dzięki decyzjom prezydenta Lecha Kaczyńskiego samo dbało o to, żeby te instytucje kultury w mieście powstawało. Warto przypomnieć chociażby budowę Muzeum Powstania Warszawskiego, którego wyłącznym inwestorem było miasto stołeczne Warszawa, czy Muzeum Historii Żydów Polskich, gdzie miasto było współinwestorem razem z Ministerstwem Kultury. Tutaj, kiedy wreszcie pojawia się taka możliwość, że to Skarb Państwa, że to Ministerstwo Kultury i budżet państwa sfinansują powstanie tak ważnej inwestycji kulturalnej w naszej stolicy, samorząd warszawski zamiast lobbować za tym, zamiast przekonywać panią minister Omilanowską, że jej decyzja o tym, aby zmienić lokalizację, aby szukać nowej lokalizacji i de facto zaczynać od nowa cały proces, wieloletni proces przygotowywania tej inwestycji, zamiast lobbować za tym, żeby ta inwestycja powstała w założonym kształcie, miasto stołeczne i politycy Platformy Obywatelskiej, którzy rządzą dzisiaj Warszawą, przykładają rękę do tego, żeby tej inwestycji nie było. A przykładają w ten sposób, że przygotowując dokumenty planistyczne, niezbędne dokumenty planistyczne do tego, żeby ta inwestycja mogła być zrealizowana, tak odwlekają w czasie, tak odkładają te prace, że sam proces budowy muzeum został dzisiaj odłożony ad calendas graecas i to niezależnie już od decyzji nawet pani minister kultury, bo dzisiaj po prostu Warszawa, samorząd warszawski nie przygotował odpowiednio tej inwestycji od strony planistycznej. Mam tutaj przed sobą pismo pana Roberta Kostro, dyrektora Muzeum Historii Polski. W tym piśmie pan dyrektor Kostro, o tym piśmie kierowanym do przewodniczącej Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pani przewodniczącej Ewy Malinowskiej-Grupińskiej, zwraca się z prośbą, aby Rada Miasta Stołecznego Warszawy nie odkładała w czasie prac nad studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Miasta Stołecznego Warszawy dla tego obszaru, na którym ma być posadowione Muzeum Historii Polski. A przypomnijmy, że jest to obszar zlokalizowany przy Placu na Rozdrożu, nad trasą Łazienkowską, na specjalnej platformie, która miała być w tym celu zbudowana. Pan dyrektor Kostro na plany radnych Warszawy, tej większości z Platformy Obywatelskiej, przesunięcia prac nad tym studium do drugiego etapu prac, drugiego etapu, którego harmonogram nie został określony, nie została wskazana data, do którego te prace miały być zakończone. Mówi, że przesunięcie właśnie zatwierdzenia zmian studium dla obszaru numer 74, to jest właśnie ten obszar na planie Warszawy, gdzie muzeum ma powstać, przy braku określenia jakichkolwiek ram czasowych zablokuje możliwość realizacji tej inwestycji. To jest cytat z tego pisma i on właściwie oddaje rzeczywistość, z jaką dzisiaj mamy w następstwie działań radnych, większości radnych Warszawy, bo trzeba dodać, że Rada Warszawy pomimo tej prośby i pomimo tego wezwania dyrektora Kostro przełożyła pracę nad właśnie tym studium do określonego, jak tutaj się mówi, drugiego etapu, który no dzisiaj jest odłożeniem ad calendas graecas. I co gorsza, użyto argumentów, które są argumentami zupełnie nieprawdziwymi, a które zostały zaczerpnięte z protestów czy z uwag Stowarzyszenia Zielone Mazowsze. A dotyczą one przede wszystkim tego, iż planowana inwestycja może zagrozić stabilności Skarpy Wiślanej, co zostało całkowicie już obalone w dokumentacji, która została przygotowana przez Muzeum Historii Polski. Ja mam tu szczególnie na uwadze dokumentację geologiczno-inżynierską, która została wykonana w roku 2013. Ona wyraźnie wskazuje, że te uwagi są całkowicie nieuzasadnione. I z drugiej strony powołują się radni z Platformy Obywatelskiej również na tą uwagę Zielonego Mazowsza, która mówi, że ta planowana inwestycja zakłóci układ urbanistyczny Warszawy, historyczny układ urbanistyczny związany z tak zwaną osią stanisławowską, czyli układem urbanistycznym, który został zaprojektowany jeszcze w XVIII wieku, w latach 80. XVIII wieku, w czasach króla Stanisława Augusta, który miał opierać się na placach, takich okrągłych placach, od których promieniście miały rozchodzić się ulice. I tutaj Plac Zbawiciela, Plac Konstytucji, ale również Plac na Rozdrożu miał stanowić element tej osi stanisławowskiej. Tylko wydaje się, szanowni państwo, że ci, którzy mówią dzisiaj o tej osi stanisławowskiej, nie zauważyli, że w międzyczasie Warszawa się rzeczywiście bardzo poważnie zmieniła i to zmieniła się nie tylko dlatego, że się rozbudowała, ale wszystkim też została zniszczona i przy tej odbudowie powojennej ta oś stanisławowska została już i tak zatracona, bo przede wszystkim dzisiaj tym, co głównie tą oś stanisławowską rozbiło, to była trasa łazienkowska, więc jeśli by przyjąć tą argumentację, to należałoby dzisiaj tak naprawdę chyba zwinąć tą trasę, żeby odtwarzać historyczny układ, który no dzisiaj już w praktyce nie istnieje. No, w naszej ocenie są to argumenty nietrafione, a użycie tych argumentów przez samorząd warszawski do tego, żeby odłożyć prace planistyczne nad tą inwestycją, świadczą tylko o złej woli i świadczą o tym, że samorząd warszawski kierowany przez Hannę Gronkiewicz-Waltz zdecydował się współuczestniczyć w planie Ministerstwa Kultury zmierzającym do tego, żeby ta inwestycja tak niezwykle potrzebna Warszawie, tak niezwykle potrzebna Polsce i tak niezwykle podnosząca prestiż Warszawy jako stolicy, nie tylko stolicy administracyjnej, ale stolicy kulturalnej, historycznej, tego miejsca, które będzie ściągało do Warszawy rzesze turystów i gdzie będą mogli oni zapoznać się z historią naszego kraju, że te działania po prostu zostały przez samorząd warszawski wspólnie z Ministerstwem Kultury zaplanowane, przeprowadzone. Mamy nadzieję, że nie będą skutkować w ostateczności tym, że to muzeum nie powstanie. Będziemy robić wszystko, żeby tak się nie stało. Ja ze swojej strony będę kierował również do pani Hanny Gronkiewicz-Waltz w tej sprawie wystąpienia domagające się sprecyzowania przede wszystkim tego, jakie są zamiary miasta wobec tej inwestycji i przede wszystkim żądające określenia terminu, kiedy ten drugi etap realizacji studium zagospodarowania zostanie wdrożony w życie i zostanie przyjęty.
Bardzo proszę, czy są pytania?
Jest Tomasz Grodecki, Polska Agencja Prasowa. Pan poseł się powołał na te argumenty tej organizacji ekologicznej, ale tam były jeszcze inne argumenty dotyczące między innymi zjazdów z tego miejsca, parkingów, że nie ma miejsca. Nie wiem, jak pan poseł do tych by się odniósł, bo rzeczywiście no, to będzie w takim charakterystycznym miejscu i ciężko tam o miejsca parkingowe i też ciężko jakieś zjazdy, to też dużo będzie kosztowało. Czy wyobraża sobie pan na przykład muzeum w jakimś innym miejscu? No to pomysł był dobry, ale no zawsze szkopuł tkwi w szczegółach, prawda?
Panie redaktorze, problem jest taki, bo oczywiście można dyskutować o lokalizacji i należy dyskutować o lokalizacji, ale do momentu, dopóki ta lokalizacja nie zostanie wskazana i nie zostaną wdrożone prace, które tą lokalizację mają przemienić w faktyczny plac budowy i plac, gdzie to muzeum powstanie. Ta inwestycja, jak już wspomniałem, sięga 2007 roku, pomysł tej inwestycji. Wtedy wskazano tą lokalizację, wtedy wskazano tą koncepcję. Dzisiaj mamy rok 2014, czy upłynęło 7 lat. Wykonano bardzo wiele dokumentów, za które zapłacono z pieniędzy podatników, które miały doprowadzić do tego, że ta lokalizacja w tym miejscu będzie realizowana. I to są dokumenty, które zarówno Ministerstwo Kultury, jak i sama instytucja kultury Muzeum Historii Polski wykonywało. To są różnego rodzaju studia wykonalności, to jest konkurs, który został przeprowadzony i rozstrzygnięty na budowę tego muzeum. To są również koszty, jakie poniosło miasto stołeczne Warszawa, przygotowując właśnie te dokumenty związane ze zmianami studium zagospodarowania przestrzennego. I dzisiaj otwieranie dyskusji w tej sprawie no jest takim działaniem, które jest przede wszystkim niezwykle spóźnione, no spóźnione o te 7 lat. Ja jestem przekonany, że dzisiejsze możliwości techniczne i planistyczne umożliwiają usunięcie tych wszystkich problemów, o których pan mówi, bo jeśli mówimy o miejscach parkingowych, to rzeczywiście można sobie wyobrazić różnego rodzaju rozwiązania, chociażby parkingi podziemne. To nie musi być duży plac, gdzie te samochody będą mogły parkować, bo rzeczywiście no, trudno wyobrazić sobie, że tam na terenie, nie wiem, Parku Ujazdowskiego będzie urządzany parking. No to oczywiście nie. Natomiast no, dzisiaj jakby nie jest czas na tą dyskusję. Dzisiaj trzeba te problemy rozwiązywać. Dzisiaj trzeba mieć świadomość, że zostały zaangażowane bardzo potężne środki finansowe, budżetowe, publiczne na to, żeby ta inwestycja mogła być zrealizowana. I dzisiaj w sytuacji, kiedy jesteśmy takiej, że właściwie początek tej, powinna się rozpoczynać realizacja tej inwestycji, zaczynamy od nowa dyskusję o lokalizacji. To jest rzeczywiście nieodpowiedzialne. To świadczy o braku szacunku do wydawanych publicznych pieniędzy, ale i świadczy o tym, że dzisiaj jest jakby szukanie pomysłu na to, żeby ta inwestycja jak najpóźniej powstała albo być może nie powstała w ogóle.
To oznacza tak naprawdę rozpoczęcie od początku wszystkich prac. Jeżeli znowu mamy czekać 7 lat na to, aż kolejny minister uzna, że jakaś nowa lokalizacja, która być może niedługo zostanie wybrana i miejmy nadzieję, że niedługo to by nastąpiło, to znowu za 7 lat być może się okaże, że ta nowo wybrana lokalizacja znowu jest niedobra i trzeba znowu wszystko od początku zaczynać.
Ja zresztą może jeszcze uzupełniając, jeśli Państwo pozwolicie, myślę, że ta lokalizacja jest rzeczywiście lokalizacją z punktu widzenia stworzenia pewnego symbolu Warszawy, bo Warszawa potrzebuje nowych takich symboli architektonicznych. Prawda? Dzisiaj, jeśli Państwo zapytacie przeciętnego mieszkańca Warszawy, ale również tych, którzy do Warszawy przyjeżdżają, co jest symbolem Warszawy, to pewnie powiedzą, że Pałac Kultury. My byśmy bardzo chcieli, żeby w wolnej Polsce, dwadzieścia kilka lat po tym, jak obaliliśmy w Polsce komunizm, stać nas było jako naród i jako państwo na to, żeby wytworzyć w Warszawie nowe symbole architektoniczne, takie nowe symbole Warszawy, które by się kojarzyły z tymi naszymi już czasami, a nie z czasami słusznie minionymi. Myślę, że to Muzeum Historii Polski posadowione właśnie w tak niezwykle atrakcyjnym miejscu, na osi Trasy Łazienkowskiej, widoczne z wielu miejsc Warszawy, mogłoby się stać takim punktem dominującym w tej okolicy i mogłoby się stać takim nowym architektonicznym symbolem naszej stolicy, bo takich symboli współczesnej Warszawy po prostu brakuje.
Czy są pytania? Jeśli nie ma pytań, to dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.